Cyberprzestępcy podszywają się pod znaną firmę kurierską, wysyłając SMS-y z informacją o kodzie odbioru paczki. W rzeczywistości może skończyć się instalacją złośliwego oprogramowania. Metoda, którą w tym przypadku stosują oszuści, nie należy do najbardziej wysublimowanych i nie różni się znacznie od ataków phishingowych. Osoby otrzymują SMS-y od nabywcy InPost, cyfra 0 zamiast litery O, bądź ważne. W jego treści znajduje się informacja o kodzie odbioru paczki oraz link, który przekierowuje nas na stronę podszywającą się pod witrynę InPostu. Tam natomiast znajduje się dostępna do pobrania złośliwa aplikacja, która po instalacji może czytać wiadomości SMS. W epidemii bardzo popularną metodą wśród oszustów było podszywanie się w wiadomościach pod firmy kurierskie. Oszuści wysyłali wiadomości SMS z informacją o niewielkiej dopłacie spowodowanej dezynfekcją paczki. W treści znajdował się oczywiście link, który przekierowywał ofiary na stronę podszywającą się pod witrynę banku. W ten sposób 20-letnia mieszkanka Białegostoku prawie straciła w marcu 35 tysięcy złotych. Cyberprzestępstwo to coraz większe realne zagrożenie dla każdego z nas. Wraz z rozwojem technologii pojawiają się nowe sposoby na przestępstwa, a często systemy bezpieczeństwa nie nadążają przed ochroną zwykłych konsumentów nie znających się szczególnie na wyłudzeniach. Często tego typu incydenty wyglądają całkowicie autentycznie, przez co ciężko je rozpoznać. A czy wy macie jakieś wskazówki na bezpieczeństwo w sieci? Dajcie znać w komentarzach i zapraszam do tego filmu, z którego dowiecie się, jak roboty mogą zabrać nam pracę.